Mluvila Karlovi?
I to jeszcze raz ja tego samego dnia pod Cima Piazzi w pięknym słońcu.
Karel. A tady evidentně tady nejsou.
Wokół mnie ostre szczyty Alp, pięknie ośnieżone.
Ale tam se nahoře Borno dva tisíce? Jo, jo. Jo, tam je ty dva tisíce. No, já si myslím, že tady někam jeli pryč, no.
Tam w oddali widać kogoś, kto chodzi na nartach biegowych. Taki mały punkcik, zrobię lekkie przybliżenie, może będzie widać. To ciekawy widok.
Ale hlavně pokud vidíš, že když byli domluvěni, že to vyzvedneme.
Ponieważ świeci słońce, nie widzę nic. Tak.
Tady nikdo ne...
I zaraz po raz kolejny pojadę tą trasą.
No, to bychom hlavně jako
O właśnie to widać ją przede mną. Tak pięknie w słońcu prezentują się Alpy. Przypomnę, jestem w regionie zwanym Alta Valtellina, w Alpach Retyckich. Każdemu, kto nie był, polecam przyjazd w to miejsce, bo jest rewelacyjne pod każdym niemal względem.
Aby tam jela, víš co, aby jsme se dostali.
Musíme sjet dolů.
Na toho Molivě
Kończę drugą część. Życzę sobie oczywiście miłego pobytu. A w tej chwili udaję się na dół i pojadę na drugą stronę w okolice Bormio do stacji Le Motte. Jeszcze jedno krótkie ujęcie, bo bardzo mi się ta, to miejsce podoba. Z tego miejsca schodzą bardzo często lawiny. Tu wjeżdżając jest napis na tablicy: uwaga, niebezpieczeństwo lawin. Pericoloso di lavanche. No, na tym miejscu, na tym szlaku, na, tym, na tej trasie przeżyłem kiedyś szok. Przyszło mi zjeżdżać w gęstej mgle. Nie było nic widać na odległość jednego metra.
Nějaký třeba tak moc toho
Zestrachany, spanikowany, ale mimo to udało mi się zjechać na dół. Jeszcze raz ujęcie słoneczka, gór wokół. A zatem do usłyszenia.